Cześć, jestem Max i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I tym razem przedstawię wam 5 bardzo ciekawych modyfikacji do Minecrafta 1.16. Tak więc jeśli taka seria wam się spodoba, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrybowania tego kanału, ponieważ lecimy po 1000 subskrypcji do początku wakacji. Z waszą pomocą myślę, że może się nam to udać, ponieważ bardzo dużo z was nie subskrybuje tego kanału. Zasubskrybujcie, w każdej chwili możecie odsubskrybować, jeśli wam się nie podoba. I co? Myślę, że możemy już zaczynać. Tak więc na dzisiejszy odcinek przygotowałem 5 bardzo ciekawych modyfikacji. Przejdźmy może do pierwszej z nich. Czy zawsze chcieliście posiadać emeraldowy ekwipunek w Minecraft, nie posiadając żadnego emeralda? Już mam dla was rozwiązanie. Ten mod nazywa się Colorful Tools Mod i jak możecie się domyślać, osoby, które znają angielski, ten mod pozwala nam kolorować nasz ekwipunek, tak żeby wyglądał bardzo ciekawie. I jak możecie zauważyć, trzymam właśnie w ręce emeraldowy kilof, który jest marzeniem wielu graczy, a więc krótko teraz zaprezentuję wam, jak takie bronie uzyskać. Tak więc cały trik, jak zafarbować nasze itemki, polega na tym, że potrzebujemy crafting table, no to jest wiadomo podstawa. Potrzebujemy naszych kilku narzędzi, które chcemy zafarbować, naszych barwników, na jakie chcemy zafarbować oraz sticky glue, czyli przedmiot, który został dodany w tej oto modyfikacji. Wchodzimy do crafting table, kładziemy nasz żelazny kilof, dajemy sticky glue i pozyskujemy w ten oto sposób lepki żelazny kilof. Działa to oczywiście z każdym rodzajem narzędzi, dlatego ja tutaj sobie troszeczkę tego skopiuję. Więc mamy już sticky iron pickaxe i dajemy sobie barwnik, który nas interesuje. W moim przypadku będzie to żółty barwnik. I proszę bardzo, mamy w tym momencie żółty żelazny kilof i możemy normalnie żółtym żelaznym kilofem wędrować. Sprawdzimy, pokażę wam również bardzo ciekawe kombinacje. Możemy sobie stworzyć czerwony albo nie wiem, na przykład pomarańczowy i proszę bardzo, jak to fajnie wygląda pomarańczowy diamentowy mieczyk. Tak więc ten mod bardzo fajnie działa z naszymi narzędziami. Jeśli chcecie pokolorować sobie swoje narzędzia, to po prostu link do tej oto modyfikacji macie w opisie. Tam również znajdziecie prawdopodobnie craftingi do tego wszystkiego, co wam zaprezentowałem. A ja jeszcze na zakończenie mogę wam zaprezentować, jak wyglądają wszystkie narzędzia zafarbowane na tym modzie. Więc proszę bardzo, tutaj mamy na przykład Black Iron Sword. Tutaj pokazane są te narzędzia chyba, a nie, to są wszystkie warianty. O kurczę, nawet nie wiedziałem, że tutaj powiedzmy czerwony miecz, on ma takie jakby warianty i najlepiej wygląda na złotym albo nederytowym. Naprawdę ciekawie to wygląda. Więc myślę, że możemy przejść już do kolejnej modyfikacji. Tak więc kolejną modyfikacją na naszym celowniku będzie modyfikacja o nazwie Macau's Bridges. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem nazwę autora i jak możecie się domyślać, osoby, które znają angielski, ta modyfikacja dodaje nam takie oto przepiękne, customowe mosty, które możemy sami wykraftować oraz sami kłaść. No popatrzcie, czy to nie wygląda fajnie, przechodzenie przez taki most nad jakąś przepaścią w Minecraft. Oczywiście craftingi tych mostów macie w tym momencie w opisie, możecie sobie zejść na stronkę autora, on tam podał wszystkie craftingi. Ja wam niestety nie mogę tego zaprezentować, ponieważ ten odcinek trwałby 30 minut, a tego oczywiście nie chcemy, ponieważ jest to bardzo króciutki Oraz szybki przegląd. Według mnie te mosty prezentują się naprawdę przepięknie. Są, jak możecie zauważyć, są tutaj różne warianty tych modów, warianty tych mostów. Maxey, wysłuch się. Na przykład bambusowy most, Rope Road Most, Powered Raped Rail Bridge. O kurczę, czyli mamy nawet mosty ze storami. Naprawdę bardzo to ciekawie wygląda. Zobaczymy sobie jeszcze most, prawda, na linach oraz taki zwykły. Czyli z tego, co widzę, mamy tutaj różne rodzaje tych mostów. Tutaj mamy jakby zwykły most. Taki, no każdy jest rodzaj tego mostu. Tutaj mamy sandstone'owy most, czyli no coś, co dla budowniczych myślę, że bardzo ciekawie się przyda. Pozdrawiam cię, Tomix. Powered Rail 10, czyli tutaj mamy nawet most, który ma zasilane tory. No czy to nie jest świetne? Sprawdźmy, czy to jest kompatybilne z minecartem. Proszę bardzo, minecarta sobie kładziemy. A nie, czyli tutaj musimy najprawdopodobniej postawić tory. Proszę bardzo, i te tory teraz będą zasilane i możemy normalnie na takim moście jeździć. Według mnie bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze sprawdźmy sobie, co to jest za most. O kurczę, mosty się da pionowo stawiać? XD trochę. To chyba nie powinno tak wyglądać, chyba że to jest chociaż, ej, XD trochę. Dlaczego mosty... Czy mostów nie powinno się Dobra, nieważne. Bamboo Bridge. Myślę, że ten most będzie wyglądał bardzo ciekawie. No wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało na biomie dżunglowym. No przecież te mody są przepiękne. Polecam wszystkim zainstalować te mody na własny świat survival. Mamy tutaj również takie bardzo słynne, w wielu miejscach na ziemi są takie, jakby to nazwać, mosty osadzone na takich linach i one się tak bujają, jak przechodzimy. Nie wiem, czy w Minecrafcie doświadczymy tego bujania, ale na pewno doświadczymy przejścia do trzeciej modyfikacji. Tak więc trzecią modyfikacją na naszym celowniku będzie modyfikacja o nazwie Weapon Throw. Jak sami możecie się domyślać z angielskiego, modyfikacja nam pozwala na rzucanie naszymi broniami w przeciwników. Po prostu polega ona na tym, że... Co to jest? Polega ona na tym, że przytrzymując Alt oraz klikając Q możemy wyrzucić naszą broń. I wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Niestety na trybie kreatywnym nie jesteśmy w stanie powrotem tej broni odzyskać, a wielka szkoda. Mam nadzieję, że na survivalu oczywiście jest nam dane to odzyskać. I popatrzcie się, lata sobie pszczółka i my możemy w nią, oczywiście tylko sobie skopiujmy najpierw przedmioty, możemy w taką pszczółkę rzucić motyką. To jest bardzo wygodne. Na przykład goni nas horda zombie, możemy ją spłoszyć motyką. A nie, niestety z motyką to nie działa. Ale na przykład z broniami to oczywiście działa, typu siekiera, miecz oraz nie wiem, czy jeszcze są inne rodzaje broni w Minecraft, chyba nie ma. No pszczoło, chodź tu, chcę zaprezentować widzom, jak to działa. Aha, bo to Alt trzeba trzymać, dobra, Maxey. Oczywiście działa to z motyką, tak więc przypominam jeszcze raz, że linki do każdej z tych modyfikacji macie w opisie oraz łapkujcie, jeśli ten film wam się spodobał, ponieważ wiele to dla mnie znaczy, dla was to jest tylko jedno kliknięcie, a co? My możemy przejść do kolejnej modyfikacji. Tak więc tym razem znajduję się w wiosce i kolejną już czwartą modyfikacją na naszym celowniku będzie modyfikacja o nazwie Guard Villagers. Jak możecie sami zauważyć, dodaje ona ochroniarzy wioski. Strzeżą oni wioski oraz pilnują tych biednych wieśniaków.
Bardzo mi się podoba również ten schowek na strzały, nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa. Możecie pisać w komentarzach, ale modyfikacja jest naprawdę świetna. Zaraz wam pokażę, jak to współgra, jak na przykład mamy raid. Jeszcze tylko jestem ciekaw, czy możemy tych wieśniaków sami przyodziać. Proszę bardzo, mamy diamentową zbrojkę i jestem ciekaw, czy możemy ich przyodziać w naszą własną zbroję oraz tak, żeby oni nam w naszym własnym ekwipunku pilnowali wioski i byli bardziej uzbrojeni. Proszę bardzo, chyba możemy mu założyć zbroję, ponieważ słyszałem dźwięk sobie tą zbroję założyłem. Dobra, rzućmy mu zbroję pod nogi, czy on ją podniesie? Czy ty ją, wieśniaku, podniesiesz? Tak więc niestety chyba naszych wieśniaków nie możemy przyodziać we własny ekwipunek, chociaż jeszcze sprawdźmy, czy możemy im dać kurcze, nie możemy im dać własnych broni. Dlatego widzimy się, ja sobie dam efekt Bad Omen oraz widzimy się, jak w tej wiosce będzie raid. Tak więc proszę państwa, oto mamy raid w naszej wiosce. Villagerzy biją w dzwony, zaraz zaczną ich dojeżdżać pillagerzy. Raid już, pasek z raidem już dobiega końca i zaraz będziemy mogli zauważyć, jak nasi guard villagersi będą odważnie bronić wioski. Jak możecie zauważyć, tutaj już zaczyna być raid. Zaczynają pillagerzy dojeżdżać naszych wieśniaków i nasi guard villagerzy naprawdę bardzo fajnie się spisują. Można nagrać bardzo fajne klipy. Oczywiście niestety wypada z nich zbroja, gdy zginą. Albo stety, no jest to troszkę OP, nie ukrywam. Mamy tutaj wieśniaków z kuszami, wieśniaków z mieczami, każdy rodzaj wieśniaka. Niestety ten z mieczem nam padł. Oczywiście modyfikacja daje nam jajko, które spawnuje nam guardów. I co? Myślę, że możemy lecieć do piątego oraz ostatniego moda na naszej liście. Tak więc widzowie, ja znajduję się już tutaj nad, prawda, rzeczką i zaprezentuję wam kolejną bardzo ciekawą modyfikację oraz bardzo przydatną na nasze światy survival, którą jest, uwaga, uwaga, Scuba Gear. Jak osoby, które znają angielski, mogą się domyślać, że jest to po prostu sprzęt nurka. Modyfikacja dodaje nam Scuba Helmet, czyli po prostu hełm, który pomaga nam oddychać pod wodą. Gdy go założymy, nasza postać będzie lepiej oddychać pod wodą. Modyfikacja również dodaje nam Scuba Chestplate, która pomaga nam wydobywać bloki pod wodą. Przyspiesza ona po prostu ten proces. Nie wiem, czy współgra to z Mining Fatigue. Możecie sprawdzić i mi napisać w komentarzach. Modyfikacja daje nam również Scuba Leggings, które poprawiają nam pływanie w wodzie oraz Scuba Boots, które poprawiają nam chodzenie po morskim dnie. Gdy się wyposażymy, oczywiście nasza postać jest troszeczkę wolniejsza, ale za to bardzo ciekawie wygląda. I co? Myślę, że możemy skoczyć i przetestować, jak się pływa. Chodzi się po dnie morskim bardzo ciekawie i pływa się bardzo szybko. Jestem ciekaw, czy to się spotęguje. O kurde, ale możemy zasuwać. Jeszcze jak mamy efekt delfina. Jestem również ciekaw, jak wygląda wykopywanie. No i jak możecie zauważyć, wykopywanie wygląda tak jak normalnie. Jakbyśmy to robili w Overworldzie. Do tego modyfikacja myślę, że bardzo przydatna na wasze świat survival standardowo.
Craftingi macie na stronie autora, do której macie link w opisie. Z tej oto strony pobierałem również mody. I co? Scuba Gear, tak oto prezentuje się ta modyfikacja. Bardzo ona pomaga eksplorację morskiego dna. Jak możecie zauważyć, mam water breathing chyba na nieskończoność nawet, tylko nie jestem pewien, czy ta zbroja się przypadkiem nie zużywa i nie trzeba jej naprawiać. To możecie mi również napisać, jeśli będziecie testować tę modyfikację. Tak więc z tego filmu to na tyle. Mówił do was Maxey. Mam nadzieję, że te 5 modów wam się spodobało. Jeśli chcecie tego więcej, nie zapomnijcie o ocenieniu tego filmu pozytywnie. I co? Mówił do was Maxey, subskrybujcie kanał i cześć!